Kochani, witamy już w piątej części Vlogmasu z Wiesią. Kochani, to jest niemożliwe, jak ten czas leci. Za 5 minut to będą święta, a za 10 minut to już będzie po świętach. Słuchajcie, dzisiaj jest bardzo ważny do mnie dzień, bardzo stresujący, ale zaczynamy oczywiście od kalendarza. Ostatnio tyle na łbie, że zapomniałam, zresztą był weekend, nie było mnie w szkole, a kalendarz mam w szkole, więc idziemy do kalendarza. Oczywiście u mnie w sali dalej wiszą wszystkie dekoracje, wszystko pięknie uszykowane na kolejne dzieci czeko, a tu już nasz kalendarz i co my tu dzisiaj mamy? Mamy angel, proszę bardzo, aniołek, mamy elf, czyli elfa, moje drogie, kochane. Mamy to, co lubita se najwięcej kupować, czyli nutcracker, to jest dziadek do orzechów. No i jeszcze tu se otworzymy, a co nam? I tu chyba będzie wreath, ale napiszta mi na pewno, czy dobrze przeczytałam. A czemu ten dzień taki stresujący? No bo wieca, jo to nie śpię, tylko myślę, proszę jo was. I specjalnie dla was napisała jo piosenkę o świętach. Taką, wieta, à la kolinda, tylko że tym razem ta piosenka będzie po angielsku. I proszę mnie tu nie miauczeć, bo ja nie znam angielskiego. Wszystko będzieta mieli przetłumaczone, wszystko będzieta wiedzieli, a w tym odcinku bardzo chciałabym wam pokazać, jak to wszystko się zadziało, że świąteczna piosenka powstała. Ale Zynek, no chodźże na chwilę, no posłuchasz, 5 minut posłuchasz, dziecko, no co ci się stanie, jak się 5 minut zajmiesz własną małżonką? Nie powiem, że wyrodzoną, ale nabytą, prawda? Aktem małżeńskim ślubnym. No. Co to mosz, co to żeś nawlōk zaś za gitarę? No, jakąś dziwną taką żeś przywlōk, jo nie wiem, jak to z tym usiąść tero. Poczekej, co to takie tu przyciski są? Słuchejta, ludzie, jo nie wiem, co to jest za gitara, moja mo dwie struny, ta ma sześć. To jest już, prawda, podejrzane, ale gro to? Coś gro. No to patrz tero. Słuchej mnie, bo jo to już wymyślam, patrz. Poczekaj, no jo se złapię. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Dobra piosenka? Czemu? Tak już była, naprawdę? Jo nie słyszała. Dobra, no to idź mi, to idź mi, jo będę se tu sama śpiewa. Czekaj, jo se wymyślę zaro. Ładne? E, ludzie, ładne, nie? Dobre, dobre to było. Zynek! Słuchaj!
Może być? Nie tak. No, dobre, dobre, nie? Fajne takie. Nie będzie to, prawda, za szybko, nie będzie za... Co będzie? No po angielsku będzie, a jak? A idź tam, masz pojęcie. Nie, ty, że ty nie znasz, nie znaczy, że ludzie nie znają. Proszę ciebie. Nie znaczy, że tylko, prawda, na świecie są tacy jak ty. Słuchajcie mnie, kochane. Tako będzie ta piosenka. Tako. Ładno, nie? To słuchajcie, jo se za chwilę dogrom, tutaj nawymyślōm se dali, bo to mie sie widzi. Może jeszcze ty, patrz! Coś w tym stylu, nie? Coś takigo. Żeby to takie pro ciebie było: So this is Christmas, and what have you done? Dun, da, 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 da. Jak to leci? Da, da. Yes, akord. Da, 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 da. Di, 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 di. No ja wiem, że to było, no ale jo se przecie mogę się inspirować, tak? No, wiesz, co to znaczy inspirować się? No, to jo sie inspiruję. To jo se będę tu kombinować. Dobra, idź! Idź mi stąd już. Dobra, to jo, kochane i kochani, se układōm dalij, bo jo jestem już teroz wena weszła. To jo se będę układała, a wōm dōm znać, jak już będę nagrywać, wōm wszystko pokożę. I no, czekaj tam. To będziemy to teroz nagrywać najpierw zwrocisze, potym refreny, tak?
Może być.
Dobra. No to maestro, grej pan. <coughs> It's Christmas in town. It's high time to run away from evil, away from the problems you know. It's Christmas in town. You should say goodbye to everything bad. You should leave your problems away.
No i jak? Bydzie?
No, bydzie.
Ładnie?
No jeszcze ze sześć razy i będzie dobrze.
Ile?
Z sześć.
Chyba z panym.
Dobra.
Pan żeś chyba zgłupiŏł.
Druga zwrotka.
<clears throat> Zaro już druga?
Jeszcze raz to samo?
No jŏ niy wiym. No niych bydzie, że...
Dobra, to jeszcze raz to samo.
Dobra, jeszcze, no to parę wersji tam, panie, rzućmy, no.
Dobra, leci.
Cannot say Merry Christmas, you're all. I promise everything will be... Coś pomyliłam. Tutaj niy mōm gdzie położyć, prawda? I Wiesie proszę nie nerwować, bo sie Wiesia zestresuje, nie będzie wcale śpiewała. Zaro. Tak to sie skōńczy.
Dobrze, to lećmy drugą zwrotkę w takim razie.
No, <clears throat> dobra, czekej. No. No.
Mŏsz, Wiesia?
Mōm, dawaj, chłopok, nie stresuj sie, lecimy jak po cukier za kōmuny.
<laughs> Uwaga.
No dobra, to będziemy już to mieli? Będzie już dobrze?
Myślę, że będzie dobrze.
Będzie dobrze. No to, kochani moi, już tu zdejmę. Nie wiym, jak wam się to będzie podobało. Mie się podoba bardzo. Widzicie, jak to wszystko wygląda. Jest już strasznie późno. Ja wam serdecznie polecam następne odcinki i bardzo zachęcam do oglądania tego i subskrybowania. Póki jeszcze tego nie robisz, to zacznij to robić. Będzie mi bardzo miło. Trzymajta się i do zobaczenia w następnym vlogmasie. Bye!